Witajcie kochani bardzo serdecznie. Postanowiłam dziś nagrać tego live'ika, ażeby powiedzieć Wam o detoksie na poziomie komórkowym i o zielonej żywności wysokowibracyjnej. Z tyłu w tle widzicie Anię Mazurczyk, która od dłuższego czasu już niesie tą cudowną nowinę, tą zieloną nowinę, jaką jest zielona żywność wysokowibracyjna. Mam tu na myśli sok z trawy jęczmiennej i chlorellę pyrenoidosa sorokiniana. Dlaczego te akurat produkty i dlaczego one są tak ważne? Dlaczego ja zaczęłam je używać? To już trzeci rok biegnie, jak organizowałam Festiwal Wolności, Świadomości i Zdrowia w Bolesławcu, dwudniowy z wystawcami. I na ten festiwal przyjechała Ania Mazurczyk, która miała wykład e, Żywność wysokowibracyjna i mówiła o tych cudownych produktach, ale ja wówczas nie, nie bardzo miałam czas jako organizator, żeby wypytać wszystko, więc zrobiłam to później. I mm, kiedy zapytałam Anię, dlaczego to takie cudowne, więc Ania opowiedziała dla mnie oczywiście bardzo ważną rzecz. A mianowicie mm, powiedziała, że to było dla mnie ważne, ja się podzielę z wami, co było dla mnie ważne. Ania powiedziała, że rodzina, która opiekuje się jęczmieniem, jest to pierwotne ziarno genetycznie niemodyfikowane i że rodzina, która się opiekuje, modli się, się wysiew jest intencją i modlitwą, aby ludziom służyło zdrowiu. Dla mnie to było ważne, dlatego że to jakby dotarło do mojego serca, że to nie jest jakiś tam masowy wysiew, jako że często jest to robione, ale że jest z poszanowaniem dla tych, którzy będą w przyszłości to spożywali.
A więc zaczęłam używać zielonki. Tak Ania nazywa zielonki. Jest tu mowa o zielonej żywności, której powiedziałam na początku, o soku z trawy jęczmiennej. Sok z trawy jęczmiennej też jest takie, taka ważna rzecz, że to nie jest trawa mielona, tylko sok rośnie do wysokości dwudziestu centymetrów. Jest wysie-, jest wyciskany z tego sok, później jest dehydrowany, czyli odsączana jest woda, do postaci proszku, aby mogła być dłużej przydatna do spożycia. I w taki sposób w postaci drażetek lub proszku trafia do nas. Z proszku robimy shake. Tradycyjnie to jest dwie kopiate łyżeczki na pół litra wody albo dwa razy dziennie, rano i tak około siedemnastej, zależy jak kto ma, jak sypia, o może tak, ponieważ sok z trawy jęczmiennej pobudza energię, daje energię, taką chęć do życia. Więc jak ktoś ma problemy ze snem, to raczej nie za późno spożywać sok z trawy jęczmiennej. A więc sok z trawy jęczmiennej ma za zadanie dożywić na poziomie komórkowym, a chlorella pyronoidosa sorokiniana, bo o tej odmianie mówimy, która jednokomórkowiec, który jest hodowany w specjalnych warunkach z dostępem światła. Nasza chlorella nie jest z, z jeziora, gdzie często ludzie mają problemy, a nie wiedzą dlaczego, ponieważ chlorella zbiera, czyści metale ciężkie i ogólnie, czyli sprząta jezioro. I później ludzie taką chlorellę sprzedają, czyli człowiek nie ma pojęcia, że spożywając taką chlorellę dokłada sobie metali ciężkich między innymi. A więc dbajmy o to, żeby to, co spożywamy i mamy zamiar robić detoks, żeby było czyste, żeby było certyfikowane. A więc te dwie, jak powiedziałam, chlorella, pyronoidosa sorokiniana i sok z trawy jęczmiennej, tak zwane zielonki. Najchętniej, jeżeli to rozpoczynamy z kuracją antypasożytniczą, czyli przygotujmy trochę nasz, nasz organizm. Najlepiej jest, jeżeli Zaczynamy kurację antypasożytniczą. Ja używam Sanarisu. Ania też, który jest na Allegro. Ściśle według wskazówek, że tak powiem, ludzi, którzy to sprzedają. Jest tam wielu sprzedawców, więc można kupić terapię, żeby ona była skuteczna, prowadzi się trzy tygodnie, tydzień przerwy i kolejne trzy tygodnie. Ja aktualnie jestem w trakcie terapii antypasożytniczej, oczywiście używam zielonki. Dlaczego to jest takie ważne, żeby stosować zielonki, szczególnie chlorellę? Wielu ludzi robi terapię antypasożytnicze, ale nie wiedzą, że te trupy, tak to nazwę, trzeba wyprowadzić z organizmu. No i często jest tak, że zdechły na przykład tasiemiec tak się wpije w, w nasze jelito, nasze narządy w różnych miejscach potrafią się te różne pasożyty zagnieździć i spowodować różne dolegliwości. I kiedy robimy taką terapię antypasożytniczą i te pasożyty już są zdechłe, przepraszam, ale będę mówiła po imieniu, to jeżeli ich nie, wy, nie wyprowadzimy z organizmu, to one są dla nas jeszcze, jeszcze groźniejsze, aniżeli te żywe, dlatego że się rozkładają, później się otorbiają. No i często jest tak, że mamy diagnozę guza, a lekarz po operacji rozcina tego guza, a tam jest zdechły, otorbiony pasożyt. A więc dbajmy o to, żeby się przynajmniej dwa razy w roku, to jest takie minimum, prowadzić tą kurację antypasożytniczą i używać właśnie na przykład chlorellę, która ma ten mechanizm, tak to nazwę, wiązania i wyprowadzania z organizmu. Chlorella także ma ym, takie działanie, no to, że usuwa metale ciężkie, to już mówiłam. Chlorella też słynie z takiej niezwykłej umiejętności utrzymania równowagi kwasowo-zasadowej naszego organizmu.
Chlorella ma też takie działanie silne, antyoksydacyjne. A też powoduje takie przywrócenie korzystnej tej naszej flory jelitowej. No i bardzo istotne jest, że wspomaga oczyszczanie zwłaszcza wątroby, co może przyspieszyć jej odtrucie i regenerację. Ta niezwykła alga zmniejsza tym samym rozwój tych szkodliwych bakterii w naszym, naszych jelitach i jest nieoceniona w przypadku powtarzających się zaparć. Wiecie Państwo, jakim to jest problemem teraz? Zaparcia, wzdęcia, gazy, zatrucia pokarmowe oraz zapalenie błony śluzowej jelit. Więc tutaj, biorąc pod uwagę tak cudowne, duże właściwości działania, spróbujmy zrobić taki detoks. Detoks jest bardzo prosty. Jest on łatwiejszy niż wodne posty, ponieważ organizm nie dostaje tak zwanego szoku. Czyli spożywając sok z trawy jęczmiennej, mamy jedzenie. Sok z trawy jęczmiennej jest pożywieniem na poziomie komórkowym, czyli jest czystym jedzeniem. Nasze komórki dostają jedzenia, czyli nie doznają szoku, a tym samym spożywając w płynie zieloną żywność, po trzech dniach zamyka się układ pokarmowy, ponieważ nie dostaje jedzenia. Jest komunikat, przepływ jest bardzo szybki, nie mamy co robić, zamykamy się. Zamykany jest układ właśnie, no bo nie ma czego gryźć, nie ma czego żuć. A więc wtedy następuje odżywianie endogenne, czyli w postaci, w procesie takiego może detoksu oczyszczamy się z różnych toksyn, pestycydów, metali ciężkich, ale także są usuwane, jakby zjadane w cudzysłowie tak nazwę, wszystko to, co jest w naszym ciele niepotrzebne, nie służy nam. Odżywianie endogenne właśnie polega na tym, nasz organizm jest tak inteligentny, że on wie, że nie będzie zjadać mięśni czy tego, co miałoby nam zrobić krzywdę, bo nasz organizm ma taką funkcję najważniejszą przeżyć. A więc by przeżyć, będzie spożywał, nazwijmy to tak, nasze, powiedzmy, jakieś guzy narośle, jeżeli mamy. Na pewno Państwo już słyszeli, że wszelkie posty oczyszczania, ja dwanaście, trzynaście lat prawie jeździłam na oczyszczanie organizmu do doktor Dąbrowskiej. Pracowałam wiele lat temu jako opiekunka ludzi starszych chorych w Niemczech i tam zobaczyłam, jak wygląda przysłowiowa starość. Jak wygląda życie ludzi, którzy dbali o swój organizm, o siebie. Widziałam starszych ludzi, którzy mieli rowery w garażach wiszące u góry. Te rowery miały po czterdzieści lat. Raz miałam w Kolonii przywilej takim jeździć, ponieważ został zreperowany. Cieniutkie kółeczka, oponki. No i w garażu wisiał strój kąpielowy, czepek, mówię o kobietach na przykład, i widać było ten sędziwy wiek takiej osoby, która dbała o swój ruch, o siebie, a widać było sędziwy wiek ludzi, którzy przerabiali chleb na nawóz z pilotem w ręku, nazwijmy to tak. Często jest tak, że wielu ludzi po prostu woli posiedzieć przed telewizorem, niż zacząć dbać o siebie, o swoje zdrowie. A więc tam nauczyłam się tego i zaczęłam poszukiwać, żeby zejść z mięsa. Zaczęłam poszukiwać sposobu, bo byłam mięsożerna. Miałam trzy, trzy razy dziennie mięso, nie było w moim, mojej rodzinie pierogów, naleśników, to nie było jedzenie. To mógł być deser. I jak chciałam zejść z tego mięsa, to nie wiedziałam jak. I pojechałam na wczasy oczyszczania do, do Sofry w Mielnie doktor, metodą doktor Dąbrowskiej. I tak jeździłam trzynaście lat, bo innego, innej drogi nie znałam. Byłam oczywiście na oczyszczaniu też organizmu, przepraszam, oczyszczaniu wątroby u profesora Michała Tombaka. I tak jeździłam, tak naprawdę też te czasy u doktor Dąbrowskiej traktowałam jako, jak urlop. Były tam masaże, gimnastyki na dworze.
na sali. Także było wesoło i lubiłam. Ale kiedy Ania trafiła na nasz festiwal, trafiły do mnie zielonki, tak ja już przestałam jeździć na oczyszczanie organizmu, ponieważ robię to codziennie. Jest to dla mnie tańsze, jest to dla mnie systematyczne i jest to dla mnie proste, ponieważ jak się, się jedzie na post doktor Dąbrowskiej, później trzeba z niego wychodzić, nie zawsze się udawało we właściwy sposób, powstaje mm, efekt jojo. To nie jest prawda, gdzie jest mówione na wykładach, że nie ma tego, jest, jest po prostu. I, i w tej chwili, kiedy spożywam profilaktycznie zieloną żywność, robię także te detoksy zieloną żywnością. Kiedyś tam robiłam też detoksy wodne oczywiście, ale na dziś uważam, że ten zielonkowy, jak powiedziałam, jest mniej szokujący dla organizmu, czyli dostaje organizm pożywieniem. Trzy razy dziennie spożywamy sok, dwa razy dziennie chlorellę. Można też trzy razy dziennie, jeżeli się detoksyfikujemy. Można to zrobić przez tydzień. Można to zrobić przez kilka dni. Można to zrobić przez jeden dzień, jeżeli ktoś ma takie jednodniowe posty. Może. Ja osobiście y, spożywam y, chlorellę w proszku i jęczmień w proszku. Jest to dla mnie wygodniejsze robienie jednego szejka. Chlorella jest bardzo pomocna w chorobie, tak to nazwę, czyli jak złamie nas jakaś grypa. Ania mówiła, że Janusz Zagórski, właściciel tele N T V, niezależnej telewizji, przez trzy, za, przez trzy dni spożywając chlorellę, ale to trzeba wziąć tak zwaną dawkę uderzającą, czyli sto dwadzieścia dziennie. I po trzech dniach wyszedł z anginy. Ja miałam w ubiegłym roku, czyli dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy Sylwestry, przed Sylwestrem mnie położył. Po prostu padłam. I tak naprawdę nie wiedziałam dlaczego. Temperatura była do nieprzytomności. I myślę sobie, no koniec, a akurat organizowałam Sylwester dla foliarzy, płaskoziemców i tak dalej. I koniec, nie będzie.
Ale nagrałam się do znajomych i Ewelinka przyniosła mi, bo akurat mi się skończyły zielonki, i przyniosła mi zielonki. No i jak zaczęłam spożywać, to i poszłam spokojnie na Sylwestra. Artur, trener od aerobiku, który był współorganizatorem tego Sylwestra, jak wywijałam, to mówi, ty, ty zapomniałaś, że ty byłaś chora? No rzeczywiście zapomniałam w takim sensie, że nie amnezję jakąś miałam, tylko rzeczywiście tak szybko wróciłam do, do zdrowia, że bawiliśmy się i to całkiem fajnie. Są filmiki na T V Zosia Golis Bolesławiec, tak można zobaczyć, między innymi też ten Sylwestr. Także zachęcam Was, kochani, do, do oczyszczania, do takiego prostego detoksu i do tych kuracji antypasożytniczych. Pamiętajmy, że pasożyty robią różne rzeczy i jeżeli mamy dużo pasożytów, to tak naprawdę pasożyty jedzą to wszystko, co najlepsze, co my im dostarczamy, a my jemy ochłapy. Dlatego wielu ludzi, którzy kupuje produkty bio, płaci duże pieniądze, czy nawet u rolników, a jeżeli ma pasożyty, to niestety organizm nie dostaje właściwego pożywienia. A więc uwalniajmy się od pasażerów na gapę, którzy, którzy, którzy są w naszym organizmie. Nie da się żyć, moim zdaniem, bez pasożytów, ponieważ są wszędzie. W wodzie, powietrzu, na klamkach, gdzie się nie ruszymy. Ale nie pozwalajmy, żeby przerosły nas w takim sensie, żeby rządziły naszym organizmem. Nie dopuszczajmy do przerostu kandidy. U mnie jak się pojawia sygnał, że chcę coś słodkiego, to wiem, że już się kłania kandida. Więc dla mnie to jest taki puk, puk dzwonek, że już trzeba zrobić terapię antypasożytniczą. Aktualnie jestem w trakcie właśnie tej terapii. Trzy tygodnie, tydzień przerwy, kolejne trzy tygodnie. Jeżeli chcemy zrobić porządnie raz na pół roku, to taką terapię róbmy. A więc jeżeli to, co powiedziałam, zainteresowało Was i chcecie kupić tą czyste pożywienie i zrobić sobie detoks bądź uwolnić się od jakiejś dolegliwości, to zapraszam Was do kontaktu pięćset cztery trzysta osiemdziesiąt dwa pięćset osiemnaście. WhatsApp mam też plus czterdzieści osiem pięćset cztery trzysta osiemdziesiąt dwa pięćset osiemnaście lub napiszcie do mnie maila gabinet kropka terapii po drugim i kropka naturalny małpa w p kropka p l. A więc jeżeli zechcecie, ja mam też grupę na Facebooku Zielona Żywność Wysokowibracyjna, ale także mam kanał Zielona Żywność Wysokowibracyjna, na którym mam z Anią Mazurczyk moje rozmowy. To jest kanał poświęcony tylko i wyłącznie zielonej żywności. Dziękuję serdecznie za uwagę i ufam, że to, co powiedziałam, może się Państwu przydać. Czyli ruszajmy do zielonej przygody, zielonej terapii. Pozdrawiam, dziękuję za uwagę. Do następnego spotkania.